Pamiętajcie, ten odcinek jest jedynie zrobiony dla rzeczy eksperymentalnych i jest bardzo stary, to stara wersja, więc nic z tego nie jest y, połączone z prawdziwym światem normalnego życia taksówkarza. Więc to tyle.
Idę.
Pana, chce pan iść do pracy?
O Boże!
Zabiłeś piąciorka dzieci! On tu jest!
Normalne życie taksówkarza. Sezon drugi, stara wersja.
A, co jest? Jaki Gordon Freeman? Co to?
Zichu, co chce? Nie pytam się.
Zwidy.
Proszę pana, chce pan iść do pracy?
A nie, czekaj.
Konrad, idzie, Konrad, idziemy do pracy. <laughs> Zapomniałeś o tej pracy, którą ci dam.
Nie lubię załatwiać skorumpowanych gliniarzy. Czekaj, pójdę w własny sposób.
Ja, ja se pójdę przez Windowsa. Windowsa
siedem. Windows osiem.
Au!
Nie pytam się, jak to się stało.
Złamałem sobie nogi. Hej.
Po co ci to auto, jak idziemy teraz po Zdzicha? Nie wchódź do swojego... Idziemy do Zdzicha chałupy.
Ja pojadę.
Ale ja cały czas mówię do kolegów.
Bo gram z nimi!
What the hell? Co się dzieje?
Tak.
Zawsze tak się u niego dzieje. Znaczy, nie ma mnie.
E.
Puk, puk!
Zaraz.
Policja!
Jaka to?
Otwórz drzwi, bo mi się nie chce.
Zakładasz bluzę?
Nie. Odejdź, bo nagrywam. Co chcesz?
E, e. <laughs> Idzie pan z nami do pracy? I mówi...
A ten co, a ten co robi?
Nie.
To nie jest
Okej.
Siedzi.
legalne zlecenie.
On robi parkour.
<laughs>
Aż się spierdział. Chodź, idziemy.
Okej.
Jedziemy, jedziemy do pracy.
Nara.
U, o, działa.
O!
O już.
Coś ty chciał wysadzić?
O.
Dobra.
Dam ci prezent!
Czekaj, idziemy przez portal.
Biegnij!
Co ty chciałeś?
Szabalabalim, bom, bam, bim. Chodź, idziemy przez portal. Idziemy przez portal.
Okej.
Nie pozwalam ci w moim domu.
Au!
Uciekaj! Uciekaj, idziemy.
Kopię. Y, najwyżej oceniane, poczekaj.
Nie!
Zamknął to.
Czemu to auto leci? Czemu to leci?
Czemu to jest różowe?
Gejowskie auto, no halo.
No ma licencję na broń, żartuję, to Ameryka.
Czekaj! Czekajcie, usunę to rainbow, bo mam lagi przez to.
Ja też.
On to pierdzi.
E, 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 wsiadaj do, wsiadaj do auta. Czekaj, muszę do spawa. Złaź mi z auta.
<laughs>
Dam ci darmowe krzesło na gratis.
Dobra, to poczekaj, kładę.
O!
<laughs> Spaw.
Nie da się na nim usiąść.
No i co z tego gratis, darmowe.
Masz wsiadać na górę.
Dobrze, to zobaczę cię po pracy twojej.
Mam nadzieję, że nie jest tak, jak mówili, bo mówili, że na pięć.
O, moje auto znikło, okej. Logika.
Okej, to jedziemy. Którędy się jechał?
Ładnie.
No to gdzie jedziemy?
Przez tunel! Ja znam tutaj kierow kierowni kierownicę.
Okej, ale gdzie mieliśmy jechać? A, do domu strachów, racja.
Dom strachów!
No nie ruszaj mi auta.
Zginiesz tam.
Ja robię hardcore!
Nieprawda. Jedziemy! Nie ruszaj, bo zaraz się nie pojedziemy!
Ja robię hardcore!
Przestań! Zdzichu, przestań, bo zaraz ciebie wywalę stąd.
O.
Dobra.
Ja, kopniesz go w tyłek?
Da!
Idziemy! Ło, którędy to było? To było szabalaba tędy, ło! Weź pan łoma, a nie pięści. Łoma!
Ja mam pałkę policyjną.
O, patrz pan! Jesteśmy w pracy.
O, o, fajną mam pałkę policyjną, którą wziąłem z pracy.
Aha, dobra, ta latarka mi znikła.
Mi nie.
No to wyłącz ją. O, znikła ci.
A.
Y, zamknięcie! Zamknięte jest!
K, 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 K.
Au.
Co to było?
O, mam uniform teraz pracownicy.
Nic.
Widziałem coś tam!
Boom!
Nie!
Okej.
Widziałem coś tu w wentylacjach. O, patrz, mor... Ale zaraz, przecież one... Nie pytam się. Idę tędy.
Tutaj.
Tu, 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 tu. Po masce będzie, po masce będzie.
Słyszałem coś! Co to było?
Po... Wysadziłem maskę! Co tutaj są?
Ała.
No.
On jest tam! On tam jest!
Nie, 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 wychodź, wygonię go, wygonię!
Nie wygonisz!
<laughs> Dawaj!
Odejdź, bo muszę cię walnąć.
Nie zabijesz mnie.
Zabiję!
Ale masz szpitala.
Au! Przykleiłem się!
Udało mi się!
Chodź!
Zniknął!
Mam sposób, aby już właził w wentylację.
Rozczekuję.
On jest nieśmiertelny!
Tutaj.
Au!
Czyli gdzie?
Jestem tutaj.
Jesteśmy w dupie, wiecie czemu? Bo nie mamy N P C-ów z FNAFa jeden i z FNAFa dwa.
Czemu?
Spokojnie, mam bum bum.
Po co nam bum bum? Chodzi ci o granata?
Zabij klapa. O nie. God damn it.
Brawo.
Ta pułapka była jedna z mądrzejszych. Oj. Proszę mi wysadzać pułapki!
To ty wysadzasz mi pułapki. Ała. Boję się.
Brawo! Au!
Ała.
Okej, to tyle!
Zniszczyłeś go, idę po jego ciało. Bierz tą dupę.
Au. O nie! Widziałem to!
Wi- Udało mi, widziałem go, idę po niego ciało.
Au!
Idę zobaczyć. On tu jest. Ała.
Oba!
Nie biorę jego ciało. Ej, on ma coś dziwnego w sobie. To jest robot, ale parówko.
O.
Wy. Już znika.
Ciekawe.
No. Co to było?
Au.
<laughs> Czemu wybuchacie przez moje wasze pułapki?
Nie, nie.
Dobra, to mnie nigdy nie znajdzie.
Ja mam pułapkę! Uważaj! Gdzie jest ten królik? Chcę go pobić na śmierć.
Sam jesteś królikiem.
Ja jestem.
Widzę go!
A ja nie.
Nie! Pobiłem go na śmierć! Au!
Widzę go, biorę go. <laughs> Gdzie są moje parówki? Obieca.
O nie, mam znowu to!
Gdzie on poszedł?
Uciekaj!
Weź tą dupę, bo nie mogę przejść.
Au!
Za tobą! Wygrałem w loterię.
Ja wkładam bomby do wentylacji.
Moja loteria. On znikł. <laughs> Widziałem go. Ej, ale fajny laser. Ała.
Idiota!
Z ciebie.
Kabum! O, jakie fajne było to coś.
Okej. Ała. Gdzie? <laughs> Utkłem na twojej mordzie.
Nie!
Nie.
Zniknął.
O, granat!
Nie zniknął.
O, nie.
Gotowy.
To zobacz, wyglądają dziwnie.
Poluję.
On dalej istnieje.
Ja chyba będę polował na Boniego!
Ja idę polować na tego zielonego skurczybyka.
Powiedziałem, że będę polował na Boniego, więc Boni to musi być, a nie, a nie mamy Boniego, zapomniałem. Tu jest Boni, a nie Boni.
Oh, brain!
Gdzie on?
Tego wysadzić! Widzę go!
A ja go nie. Widzę go! Nie widzę go.
Mam cię! Goddammit.
Goddammit, widziałem go tu.
Ready or not, here I come!
Tu jest.
Brawo!
To twoja wina. Nie używaj parówy.
Ja używałem łomu!
Dawaj mi swój. On ukradł.
Au.
Gdzie on?
Chyba w naszej bazie znowu wentylacja. Nie, nie ma.
Za tobą.
A!
Ała.
That's it!
Poluję na kurczaki. Znaczy na...
A ja poluję na królika zielonego skurczybyka.
E, e, na! Nazwę go!
Tutaj jestem.
Gdzie?
Po prostu wejdź trochę do...
Za tobą, króliku!
prosto.
Za tobą, króliku!
Uuu!
Au.
Stój.
Gdzie on?
Wiem, gdzie on jest!
A ja wiem, gdzie on jest.
Nie.
O tutaj! A nie, to ty, sorry.
Nie. Ale mnie nie zabijesz.
A nie, to ty, sorry.
Przestań!
A nie, to ty, sorry.
O nie!
Powiedziałem, przestań!
A nie, to ty. A, ja chcę strzelać!
Tutaj jestem.
Gdzie?
W wentylacji.
Który?
No ja idę. Był!
Nie ma.
Bo go zabiłem.
A jest tam jego ciało, czy znikło?
Nie wiem.
Zgubiłem go.
Zobacz, a znaczy to, to twój głos w głowie. Schizofrenia.
Jestem naćpany chyba, nie wiadomo z czym. O, jakie fajne rzeczy. O, mój uniform policyjny wrócił. Au! Znowu. Okej, that's it.
Pałka!
Lepiej prawo czyścić. Police brutality!
Au! Police Brutality nie zadziałało! O, jakie fajne coś!
Nie wchodź na to, bo to moje pułapki na niego.
O, jakie fajne coś!
Mówiłem, nie wchodź.
Au!
Straciłem. Masz nie wchodzić na to, bo się wkurzę na ciebie. To jest pułapka.
Fajne coś!
Fajne coś.
A! Idę polować na tego królika. Z moją bronią!
I na sto procent nie wejdzie do tych lądów. Ała.
Idiota!
Z ciebie jest.
Ja! Hej! Jest jakiś inny ochroniarz tu!
Co jest? Ała.
To jest inny ochroniarz, który nie wiadomo czemu to jest. Ty, zobacz, inny ochroniarz tutaj. Security, oh shit.
Co to było?
To był ochroniarz. Teraz jest trup.
A kto go zabił?
Ty, zacząłem zmienić granata na niego.
Słyszałem go!
Gdzie ja zrobię Polish Brutality? Polish Brutality! Au.
On wstanie z martwych czy nie? Który pierwszy wstanie z martwych? Odejdź, odejdź, bo czekam, aż on się z martwych stanie, to go zabiję na spawnie.
Ja!
Wstawaj, ja nie tam kampię.
My kampimy.
On zniknął! Boję się. Widzę go!
But I feel great.
Czemu ty gadasz? Czemu ty gadasz?
I don't feel so good.
No kurde, cały czas strzela.
I feel like shit. Go fuck my ass.
Ja, ja, ja miałem kamerę włączoną, myślę, zabi...
Przestań! Przestań rezystować!
Gada.
Stop resisting!
Ja miałem kamerę włączoną, myślę, że to jakiś ten, a to...
Stop resisting!
Zabiłem.
Stop resisting!
Wynocha mi stąd. Dawaj moje parówki, które, ka, które było na ogłoszeniu.
Au!
Tu był. Tu jest.
A!
Zniknął. Tu jest, nie ma, tam jest.
No klipował.
Au! Stop resisting!
Ała.
Zostawiam Pawlas!
Ale krwi.
Gdzie on?
Znikł.
Czemu to jest różowe?
Nie wiem, ja idę po wentylacjach, aby dorwać tego sprężynowca.
Ła!
O! Znikł.
<laughs> A nie, to ty.
No, umarłem. O ty! Stop resisting!
Jestem duchem, nie możesz mnie zabić, no!
<laughs> A teraz to co zrobiłem?
Resisting ghost!
Ale fajny duch jesteś, no.
Nie możesz mnie zabijać, nie zabijaj mnie, nie zabijaj mnie.
Za tobą.
Jestem duchem, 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 duchem.
No you don't. You idiot.
Czekaj, robię coś.
Daj pułapki!
Miałem laga, nie wiem czemu.
What the hell?
Nie, mnie tutaj nie ma, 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 jestem tutaj.
To jest iluzja, patrz! Mogę przez niego przejść.
Nie zabijesz mnie!
On jest... On, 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 on jest... Ała.
Oh shit! Weszłem we własną pułapkę. Ej, spawn kill!
Spawn kill! Bo nie, bo... Ale, ale ty, i ty może jedynie jesteś, może być, możesz używać goda, jak jesteś iluzją, a nie cały czas trzymasz go.
I mnie zabija!
Maciej tam jest, o, dziękuję. Ała.
Ty potworze! Au!
Zabiłeś piąciorka dzieci. <laughs>
<laughs>
Hi! What the? Au!
Mogę mu edy- nie mogę mu edytować.
Police brutality!
On znikł. Boję się. Te części animatroników robią, że się boję.
Au! Zapomniałem moją pułapkę!
Aha.
No, ding dong, den, den, yeah!
Jeszcze nie. Jeszcze nie ma końca nocy. No ku...
Jest.
Powiem ci kiedy.
Au! Pomóż! Freddy mnie porwał!
Aaaa! Ding dong, ding dong,
O!
Ty głupku.
ding dong, woohoo!
O, jest dzień! Wie pan co? Ja idę z tej pracy.
Noc już płatni.
Ja idę. Wie pan co? Koniec nocy.
Dobra, y, muszę znaleźć...
Ja czekam na kolejną noc.
Idę.
Nie, muszę znaleźć takie e, fajne mody.
Będę siedział tu.
Chodź, idziemy spać. Ja śpię na kanapie, a ty śpisz na innej kanapie. Idź spać.
No czekaj, nie da się na tym leżeć.
Ale na tym, na tamtej idziesz spać.
Okej.
No to kładź, bo ja chcę już spać. Ja już.
Próbuję!
No to śpij. Już, nie zmieniaj koloru, po prostu idź w tym spać. No ale fajnie się położył. No to ja idę spać. Eee.
Bastard, you sleeping on couch two D!
Cicho! Idę spać.
Just kill me on bed.
Daj mi iść spać, bo nie będzie tranzycji.